Niemcem, to nie potwierdza. Jak jest Polakiem, też nie potwierdza, ze Śląska Opolskiego. Babka, jak dobrze pamiętam, była przewodnikiem w Wadowicach, oprowadzała po Wambierzycach, przepraszam, Wambierzycach, nie Wadowicach. I żona, jedna córka, Sara, piękne imię córki, mieszkający pod Norymbergą w Niemczech. Laudetur Jezus Chrystus. Niegodziwością jest publiczne nieodczytanie przez księdza z wielkiej litery księdza pełnej listy zarzutów wobec, powinno być, tam są literówki, ignorancji i deptania czwarty raz z rzędu świętych rubryk ceremonii liturgii Kościoła rzymskokatolickiego, wykrzyknik. To uderzenie w twarz, w cudzysłowie, quo primum tempore, zamknięty cudzysłów, tchórzostwo i brak prawdy, prawdy z wielkiej litery, więc chodzi o Chrystusa. Tak kapłan katolicki nie ma. Kapłan pisany z wielkiej litery. Tak Kościół nigdy nie miał. Kościół z wielkiej litery, czyli chodzi o jeden prawdziwy, święty apostolski. Coraz bardziej dochodzę do przekonania, że w cudzysłowie nos księdza KS Bałęby w jednej sprawie na pewno nie zawiódł. Dwukropek, otwarty cudzysłów, trzy kropki i dalej jest. Diabeł przemawia w Baranowie, zamknięty cudzysłów. Więc zdaje się, że pan Ogiński powołuje się na jakieś słowa księdza Jacka Bałęby, które widocznie słyszał. Podobne słowa słyszał ów pan Marcin Gach, dlatego przyjechał taki struty tutaj, smutny. I się chciał z czymś podzielić, o czym wiedział, że mu się nie wolno dzielić, nie chce, nie powinien, zmagał się z sobą. Więc podobnie podziela tutaj, podziela pan Marcin Gach inaczej, że to słowo trzy kropki, diabeł przemawia w Baranowie, przynależy, że tak myśli, tak mówi, przynajmniej są osoby, które mogły takie czy inne słowa, ale w tym sensie słyszeć od księdza Jacka Bałęby. Dalej pisze pan Ogiński. Świętej pamięci Franciszkanin ojciec Mene, przypisany przez 2N, swego czasu pisał, że ludzie redukujący i umniejszający ceremonię Kościoła przykładają morderczy nóż do gardła świętej religii. In Christo.
Kropka. Z prośbą o modlitwę. I teraz się podpisuje. Tomasz Ogiński przez, jak polskie, bez H. Tomasz Ogiński i dalej jest. Człowiek służb obrony tradycji Kościoła z wielkich liter, służb i służb ministranckich do mszy wszechczasów. I to jest wiadomość wczoraj. Żeby mieć pełny obraz, o czym mowa i do czego ów pan może czy chce się do mnie odezwać, należy przeczytać pierwszą wiadomość, która była mi napisana z adresu tego samego tomas.ogiński coś 5 dni temu i to jest z datą, właśnie ja jestem w tej obsłudze taki sprawny, jak sobie jedno włączę, to drugie wyłączę, 5 dni temu, więc jakoś to tam jest. I 6 to, czyli to jest, i jest tak pisane. Laudetur Jezus Chrystus. Procesja Niedzieli Palmowej w czerwieni. Kropka. To jest dokładnie jedna ze zmian dokonanych podczas reformy Piusa XII. Kropka. Ma być fiolet. I fiolet jest, wszystko jest, to jest kapitalnie, czy duże litery. Ma być fiolet. Ma być fiolet. Ornat nigdy jeszcze nie miał funkcji zastępczej w wypadku braku pluwiale w Kościele rzymskokatolickim. Wykrzyknik. Wszyscy wiecie, co to pluwiale. Kap. Pluwiale. Będzie kłaść. Jak nie ma pluwiale, to tylko alba i stuła. Myślnik, nic ponadto. Krzyż i świece zostają w Wielki Czwartek na ołtarzu. Wykrzyknik. To tylko kilka wypaczeń pośród wielu. Aż strach pomyśleć, co jeszcze może się okazać jako skutek lenistwa i pychy kapłańskiej. Do dziś ksiądz wobec mnie, z wielkiej litery pisane, nie sięgnął po oryginalne rubryki Wielkiego Tygodnia z wielkich liter dla małych kościołów i kapel, w cudzysłowie Memoriale Ritum Benedykta XIII. Są dostępne w internecie w łacińskim oryginale. In Christo, czyli w Chrystusie, Tomasz pisane przez O, nie H, znaczy Tomasz, a nie Tomas Ogiński.
I otrzymałem jeszcze jedną wiadomość, to jest 6 kwietnia od szanownego pana Tomasza Ogińskiego z 7 kwietnia. Wielki Piątek, 4 dni temu. Laudetur Jezus Chrystus. Jak widać na załączonym obrazku na Wronieckiej, a teraz w Baranowie, nie ma tradycji katolickiej. Ale jest obrzydliwe przyklęknięcie przy modlitwie za Żydów z wielkiej litery, którego Kościół do 1955 roku nie znał. Żydzi szydzili w ten sposób z Pana Jezusa, klękając przed krzyżem. A teraz krzyżem z wielkich liter. A teraz ksiądz Ks. Woźnicki podczas liturgii Wielkiego Piątku pod tym szyderstwem się osobiście podpisał. Kropka. Obrzydliwość, wykrzyknik, hańba, wykrzyknik, zdrada Chrystusa, wykrzyknik. Podpisany pan Tomasz Ogiński. No to jest 4 dni temu. No i na koniec jest ta wiadomość, którą zacząłem, a którą przeczytam jeszcze raz, żeby w jakiś sposób tą korespondencję pana Tomasza wobec mnie uczynić w pewnym ciągu, tak jak była pisana. Jeszcze raz wczoraj, czyli mamy drugi dzień świąt Wielkanocy, oktawa Wielkanocy, poniedziałek Wielkanocy, 2 dni świąt, więc godzina 11, wczorajszy dzień i jeszcze raz jest ta wiadomość. Laudetur Jezus Chrystus. Niegodziwością jest publiczne nieodczytanie przez księdza pełnej listy zarzutów wobec ignorancji i deptania czwarty raz z rzędu świętych rubryk ceremonii liturgii Kościoła Rzymskokatolickiego. No więc, jeśli by tak było, ta niegodziwość, to w tej chwili ona zostaje w odniesieniu do słów Pana, jak to powiedzieć, no i tak wszystko, co bym wcześniej napisał, było post factum liturgii, więc gdyby jest, nie wiem czy zmazana, ale uzupełniona, tak to można powiedzieć. To jest uzupełnione teraz, w tym momencie. To uderzenie w twarz, w cudzysłowie, quo primum tempore, zamknięty cudzysłów. Tchórzostwo i brak prawdy, z wielkich liter. Tak, kapłan, w cudzysłowie, nie w cudzysłowie, ale z wielkiej litery, kapłan katolicki nie ma. Tak Kościół nigdy nie miał. Coraz bardziej dochodzę do przekonania, czyli wczoraj o 11 Koło południa, drugi dzień świąt wielkanocnych, pan Ogiński dopiero dochodzi to coraz bardziej do przekonania, że nos księdza Bałęby w jednej sprawie na pewno nie zawiódł. Wykrzyknik, trzy kropki, diabeł przemawia w Baranowie. Czyli wychodzi na to, że ksiądz Jacek Bałęba do tego przekonania doszedł dużo wcześniej i doszedł, a pan Ogiński dopiero coraz bardziej dochodzi. Ale podziela pan Tomasz Ogiński to przekonanie, które podziela od dawna, widać, ksiądz Jacek Bałęba, którym to przekonaniem dzielił się w Wielki Piątek po odprawieniu Drogi Krzyżowej w oratorium świętego Józefa we Wrocławiu, w obecności na pewno pana ministra, nie, ale pana Marcina Gacha, na pewno państwa Taciaków, pana Danuty, pana Jarosława, witając ich jako, że państwo są z Poznania. Nie było bodaj państwa z Łodzi i to nie jest jako, nie mówię tylko jako osoba, która o tę informację prosiła, została poinformowana przez pana Marcina, który długo mu to zeszło, żeby się tym podzielić. Dzielił się tym na spacerze w obecności tu szanownej pani, szanownego pana. Nie pytam, czy to nagrywamy, czy ja to nagrywam. Pan Marcin, nie wiem, ciekawy. Coraz bardziej dochodzę do przekonania, że nos, w cudzysłowie nos, księdza Bałęby w jednej sprawie na pewno nie zawiódł. Diabeł przemawia w Baranowie. No, w Baranowie diabła nikt nie widział. W Baranowie to chodzi o dom tu pana ministranta, gdzie ja znalazłem swoje przebywanie, mieszkanie, a od miesiąca, jakoś tam by trzeba liczyć, jest tu moja mama i siostra. No, diabeł przemawia. Nie mówię. Czyli należałoby przez księdza Michała przemawia diabeł. No, na razie tyle powiem. Świętej pamięci Franciszkanin ojciec Mene swego czasu pisał, że ludzie redukujący i umniejszający ceremonię Kościoła przykładają morderczy nóż do gardła świętej religii. In Christo, z prośbą o modlitwę, Tomasz Ogiński, człowiek służb obrony tradycji Kościoła i służb ministranckich do mszy wszechczasów. No ja, czcigodni wierni, to jest tyle wątków, żebym na to chciał jakoś coś powiedzieć, to nie dam rady. Natomiast jest Że mimo wszystko jest tu z prośbą o modlitwę, co w odniesieniu do wszystkiego brzmi jak szyderstwo. Ale modlitwa nigdy nie jest szyderstwem. No, jak może być szyderstwem, że się do Boga zwracam o pomoc? W czym się należy zwrócić o pomoc? Czy należałoby księdza Jacka dopytać, od kiedy diabeł przemawia w Baranowie i od kiedy na Wronieckiej? Bo ja mam w pamięci, że 3 razy na pewno, kiedy jeździłem do Międzyborza, a byłem w obecności czcigodnych wiernych, nie wiem, czy wy pamiętacie, ja pamiętam. To w momencie, w którym to jest 2 lata temu, kiedy ksiądz Jacek otrzymał od inspektora, wtedy jeszcze był Pizon, inspektor Jarosław Pizon, że będzie z Międzyborza zabrany do kościoła Najświętszego Serca Pana Jezusa Wrocław, Plac Grunwaldzki 3, to ksiądz Jacek powiedział i napisał, to pewnie na stronach tam gdzieś jest. Pamiętajcie, czcigodni wierni, że słów idźcie sobie stąd, idźcie gdzie indziej, od tego kapłana nie usłyszycie. Co znaczyło, że ksiądz Jacek Gołęba nie zostawi tych wiernych, którzy jeździli do Międzyborza, bez mszy świętej w rycie rzymskim i katolickiego nauczania. I słusznie. Międzyborzu. Tak ja słuchałem tych słów Międzyborzu. Okazało się, że nikt z nas słów i z wiernych nie usłyszał. Idźcie sobie gdzieś, idźcie gdzie indziej, a od czasu tych słów wypowiedzianych w Międzyborzu ksiądz Jacek, z tego co wiem, to odprawiał w kaplicy kapłańskiego Bractwa Świętego Piusa X blisko rok czasu, od pierwszego dnia wywalenia z Międzyborza do czasu, jak nie wywalił z kaplicy Bractwa Świętego Piusa X na Nadodrzu księdza Jacka sam ksiądz Sztelin, czyniąc także zakaz wobec współbraci, bo takiej władzy nie ma wobec księdza Jacka, że nie wolno księdzu Jackowi odprawić mszy w żadnej kaplicy bractwa w całej Polsce.
Gdzie wcześniej ksiądz Jacek Bałemba cieszył się na tym Nadodrzu przywilejem nie tylko odprawiania tam mszy świętej, ale przywilejem, którego nie miał żaden inny kapłan, nie członek Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa X. Jaki to był przywilej? Odprawiania mszy świętej publicznie z udziałem wiernych i głoszenia do nich słowa. Więc ksiądz Jacek był przez rok czasu w owej kaplicy. Był też od czasu przyjęcia subkondicjone święceń bierzmowania i święceń kapłańskich, święcenia kapłańskie idzie bardziej niż bierzmowanie, ale jedno i drugie <coughs> razem są. W maju ubiegłego roku, w związku z wyrzuceniem przez księdza Sztynia z tej kaplicy, prawdopodobnie w innym miejscu sprawując mszę świętą, co dało się wysłyszeć z kazań, które słuchałem z akustyki, że brzmiało jakby w kościele. I ktoś mówi, że odprawiał ksiądz Jacek u jakiegoś kapłana gdzieś w okolice tam Polska Zachodnia, gdzie po jakimś czasie tamten kapłan próbował księdza Jacka uwiązać, co ksiądz Jacek nie wyraził jakiejś takiej. Uwiązać, czyli no, uwiązanie może polegać na tym, nie wiem, czy chyba w tym przypadku na tym polegało, że ksiądz rozumie, że jak ja wyjadę, to ksiądz mnie zastąpi. No. A co jak ksiądz będzie często wyjeżdżać, to ja mam tak jako zastępca funkcjonować. Co zaskutkowało, że wszyscy się cieszyliśmy miejscem oratorium świętego Józefa we Wrocławiu, o którym to długo ksiądz Jacek nie podawał informacji, gdzie jest, ale wiedzieliśmy, że są ludzie, którzy wiedzą, no bo ksiądz głosił kazanie, a mówił do osób. Moja siostra otrzymała osobiście zakaz od księdza Jacka informowania o sprawach, które widziała, słyszała z bratem kapłanem na skutek zawiezienia mamy do owej tam kaplicy do spowiedzi. No, przecież się matka u syna spowiadała, czy u kogo ma się spowiadać. Na śmierć to by mamę wyspowiadał, ale jeszcze nie jest w agonii, to niech jeździ do katolickich kapłanów. Do tego jeszcze ważnie wyświęconych pełnej ortodoksji katolickiej.
W kulcie, w doktrynie i w moralności, choć 100 kilometrów i dalej, nawet jak świętej pamięci Jerzy, gdyby mieli przypłacić to śmiercią w drodze. No to nie wyspowiadali się, mieli żal doskonały, jest nadzieja życia wiecznego w niebie. Co daj Panie, Panu Ojcu. Rzecz jest, że w tymże Międzyborzu, wracam do tego, że tam po udzieleniu nam błogosławieństwa, o jakie prosiliśmy na drogę, jeździliśmy do Poznania z powrotem, to jest prawie 200 kilometrów, tam 170, a przez Kalisz byłoby 200. I każdy taki z pobytów, ja pamiętam 3 razy, wiązał się z tym, że ksiądz Jacek wobec mnie tam kierował jakieś słowo na słówku, które było zawsze słowem dobrym w znaczeniu wskazywania na coś dobrego, co się dzieje na Wronieckiej. Wobec mnie, wobec wiernych, wobec mnie było. Wobec mnie było, że ksiądz Jacek klękał publicznie w obecności kilkoro wiernych, zawsze byliście, i prosił o błogosławieństwo i je przyjmował. No widok niezwykły. Nie wiem, czy pan ma jakieś zdjęcie z tych tak, może warto pokazać. To co by to świadczyło? Że wtedy jeszcze w Międzyborzu będąc, ostatnie dni, ja ten tam przypadał, czerwiec czy lipiec, ksiądz Jacek nie miał przekonania, że w Poznaniu, a nie było mowy też w Baranowie, przemawia diabeł. A teraz ma. To co stało się takiego, jak się stało, że ksiądz Jacek nabrał przekonania, że na Wronieckiej i w Baranowie przemawia diabeł? Bo przecież ksiądz Jacek by nie uklęknął przed diabłem. A diabeł nie przemawia, a przemawia. Roman nie chodzi pana, który ma udział w szerzeniu tego słowa przez prowadzenie bloga w obronie mszy. No i że ksiądz tu mieszka. No i do tego należy teraz łączyć wątek pana Tomasza Ogińskiego. No i osoba pana Marcina, który wychodzi, że miał tutaj dobre święta. Przyjechał struty, po spowiedzi był, bo komunię świętą przyjmował, a wyjeżdżał radosny.
Diabeł nie jest tym, który przynosi radość. Radość przynosi Chrystus. Z tytułu prawdy i miłości. Jak ów pan Marcin Gak nasłuchał się słów właśnie które jako treść miały przesłanie to, że diabeł przemawia w Baranowie, to jako odpowiedź tak to z siebie wydobył, więc należy przyjąć, że ktoś, jakiś duch mu podpowiadał wobec księdza Jacka, ale i słyszał to pan Taciak i pani Danuta na pewno, Taciakowie. Wyrzucił z siebie, tak przynajmniej mówił słowa, proszę księdza, w księdzu Michale przemawia miłość Boża. I tu nie ma korelacji, czyli łączności między miłością Bożą a diabłem. Nie da się tego pogodzić. Czy jest tu jakaś sprzeczność? Należałoby zapytać, czy ksiądz Jacek i pan Tomasz Ogiński mieli dobre święta. Jakbym zapytał pana Tomasza Ogińskiego, czy miał dobre święta, to znaczy gdzie uczestniczył na liturgii, że odprawiała się tak, żeby była wyrażona chwała Boża. Na sposób, o jaką dba i pisze, bo to doceniam, szanuję i temu służę. To ja bym się tam chętnie udał. Pan by się też udał? Jak to w Niemczech będzie, to pojedziemy? Chętnie. Ja pamiętam, jak pan Tomasz Ogiński parę lat temu zadzwonił pierwszy raz, to się tam wiernym chwaliłem, że jechałem rowerem, byłem w gaciach kolarskich. Ktoś do mnie próbował dzwonić, chyba numer mi się wyświetlał któryś raz i w końcu odebrałem. Zatrzymałem się rowerem, stanąłem, mając jak kolarz. Gdzieś tam znalazłem, żeby na drodze nie być głównej i słyszę głos dostojny pana Tomasza. Laudetur Jezus Chrystus. Już miałem odpowiedzieć wtedy in saecula saeculorum. Wielebny księże. I tylko było wielebny księże, wielebny ksiądz Jacek Bałemba i wielebny ksiądz doktor Gregorius Hesse, w którego imieniu i autorytecie przemawia pan Tomasz Ogiński, bo żadnego swojego autorytetu w dziedzinie liturgii nie ma. To są jego słowa i jego, ponieważ jest inżynierem, a tutaj są sprawy liturgiczne, więc tylko na podstawie autorytetu księdza doktora, tylko jaż Gregoriusa Hesse, już nie żyjącego. Jego konferencji możemy słuchać. Pan sam chyba Tomasz Ogiński się przyczynił, że coś tam potłumaczy zasługę kolejną. Rzecz jest z tej ostatniej wiadomości, w czyim autorytecie pisze pan Tomasz Ogiński? Księdza Gregoriusa Hesse czy swoim?
Twierdził, że swojego nie ma żadnego w dziedzinach liturgii. Wychodzi tutaj, że bardzo poważny ma. Łącznie z tym, że prowadzący do wniosku, że w Wielki Piątek ksiądz Michał zdradził Chrystusa. Obrzydliwość to. Więc chętnie bym pojechał na liturgię, gdzie pan Tomasz Ogiński uczęszcza. Ja mam w pamięci, że jak mi mówił, to jest tych lat kilka temu, to uczestniczy w liturgii kapłanów Braństwa i Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa X i zdarzyło się, że po piwnicach. Po piwnicach, tak Paweł, że w piwnicy. No to do piwnicy też bym przyjechał. Tu są katakumby, a gdzieś jest piwnica, to jest pokrewne. No chyba jest tak, że gdybym ja zaprosił pana Tomasza Ogińskiego tutaj, to nie za bardzo chętnie by przyjechał. Ale gdyby nas pan Ogiński zaprosił, chętnie byśmy pojechali zobaczyć, jak powinna wyglądać liturgia, żeby się nauczyć. I od następnego roku, daj Boże, już nie muszą zrobić tych wszystkich rzeczy, że była liturgia, musi być kościół, że kościół musi coś być. No tutaj to było biuro. Jest masą śmieci, dla nas śmieci w znaczeniu, że rzeczy, których w tej chwili tu nie ma. No ale to teraz tak, no, czy tam się pojedzie, czy pan Ogiński nas zaprosi, tego nie wiemy. Poza tym, no, jak to są księża bractwa, to tak jak księdzu Jackowi Bałębie pamiętam, że do takich kaplic kościołów nie wchodźcie i nie wchodzę, to ciężko by mi było patrzeć, czy uczestniczyć w liturgii, której sprawuje kapłan, który mimo że po cichu, ale jako ksiądz wiem, że w kanonie mówi, że w jedności una cum z Franciszkiem celebruje. No to dziękuję serdecznie, to nie. No może panu Tomaszowi to nie przeszkadza. Może jest jakaś w ogóle inna jeszcze rzeczywistość, której w ogóle nie wiemy. Natomiast tą, którą nam należy uczynić, no to pierwsze jest, i to dlatego tyle tych słów do czcigodnych wiernych. Za rok powinno być już tak, że tutaj będzie na tyle wszystko skompletowane, że jak przyjdzie blisko świąt, czyli Wielki Post jest tym, Środa Popielcowa jeszcze mam przedpoście, czyli jest 3 tygodnie dodane, że już nie powinno się myśleć o niczym innym, bo wszystko jest zrobione tu w kaplicy. Czyli proszę zobaczyć, przyjdzie, że tą ścianę prawdopodobnie trzeba Pan Piotr się ucieszy, że trzeba ją zdjąć i założyć oryginalne cegła gotyckie, żeby to było z cegły, żeby do tego szło przymocować prawdziwą kratę, która z jednej strony stanowi zabezpieczenie dla tabernakulum i obrazu Matki Bożej, pogromicielki wszelkich herezji, który mamy tytuł szanować, czcić Matkę Świętego jako obraz własny.
I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Kiedy wiedział, że przyszedł do władzy, ojciec przemówił do ludu i synagogi.
Przy
Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok
Międzybożu. Tak ja słuchałem tych słów w Międzybożu.
uczynki.
Okazało się, że nikt z nas słów i z wiernych nie usłyszał.
Jeden
Idźcie sobie gdzieś, idźcie gdzie indziej, a od czasu tych słów wypowiedzianych w Międzybożu ksiądz Jacek, z tego co wiem, to